I przyłapaliśmy grupę Dynamit Anlage na sporządzaniu posiłku. Chcę jakoś pokazać, że tam się pali, ale widać, że się pali, to tylko pod tą. O! Pod menażką na kawusie. Tu też się pali.
Polska kuchnia wojskowa.
Oczywiście wszystkie śmieci zabierzemy ze sobą, żeby nie było.
Wiadomo.
I tak zresztą powinno być, ale to jest raczej
Wszyscy tak powinni robić, ale jak widać, nie wszyscy tak robią.
grochem o ścianę, także. No i taki klimacik.
Tak było.
Piękne okoliczności przyrody.
Czołgi jadą
No, czołgi jadą, proszę. A my zaraz jemy
i lecimy.
i lecimy z powrotem. A parę kilometrów jest. Do zobaczenia.